Sfinks jest. Chodź, idziemy już. Poustawiałem lepiej, na razie nic nie znajdę. O, może jabłko sobie wezmę na drogę, czy nie? Ryje. Brzydkie. Nie widzę nic ładnego. Innym razem. Udało mi się wyłuskać 70 megabitów downloadu i jakieś 27 uploadu. Na razie nic nie wymyślę, lepiej nie wymyślę w tamtym miejscu nic. Mogę mieć większy download, ale w zamian za chujowy upload. A uploadu gdzieś tam chwilowo mi się pokazywało na 40 parę megabitów. Ale to tak. Oni non stop gadają. A kto to jest Tomasz S? Nie znam. O. Chodź.
Czego rozkojarzona. Nie, szkoda mi gigabajtów. Jeszcze jakiegoś Adobe'a mieć. Albo Vegasa. Żeby nie zapisywać tego w jakiejś aplikacji średniej. Tylko czymś naprawdę dobrze to zrobić. No myślę, że można by jeszcze wyłuskać trochę z tych nagrań. Ale... E? Ho. To jest godzina. Drop, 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 drop. Jak się to oko świeci. E? A ciekawe, co jakby spróbować zrobić, edytować film w aplikacji samsungowskiej. Trochę za dużo roboty, ale może się pobawić w międzyczasie. Znowu? Co perspektywa. O. Chodź. E. Już.
Co patrzysz? Co cię tam zainteresowało? Ty się nie oddalasz, coś nie biegasz? Aż dziwne. Ale jesteś syfek. O, chciałem motyla zbliżyć. Ale uciekł. Bydlak. Ciekawe, akurat teraz środkowego. A nie, teraz używa tego górnego, a nie środkowego. A? Coś jedzie. A? Wierzchołek drzewa. Ba! Świnia. Tam, zoomik. Ciach. O, wiem gdzie jeszcze, ale to jutro dopiero. Dzisiaj nie będę na pewno robił. Jak będę jakieś samochody jechać w stronę Dominowa z Mełgi. Tam jeszcze można spróbować sobie zoomika złapać. Trender, Micha, Kiła. Muszę te gałęzie trochę poobcinać. Chociaż to na razie złamać. Bo tak straszy. O.
I to też takie kuźwa. Wisi, bo wisi, suche. I sznurek nawet. Dobra. A będą się poprzecinać to gałęzie. A patrz, to jakiś świerk, a że sam się wysiał? Ale jaki ładny, jak na choinkę. Trzeba by go wziąć, odkopać i go wsadzić. To nie jest chyba zwykła sosna. Chuj wie, może sosna. Ale ładna jakaś taka. Pewnie za pieczarki. A, przerośnie. Ale też rośnie. Co? Ty jesteś Sprite. Weź te kurwa staroświeckie teksty z telewizji, bo on jest Sprite, mówi, a ja jestem pragnienie. Co za żul. Świnio, chodź. Świnio. Chodź. Zaraz się napijesz.
Bye bye.